To jest takie rutynowe działanie złych duchów, pokusa, uwodzenie. Ale jeśli ulegamy tym pokusom, zły duch idzie dalej. I możemy się wtedy domyślić, już na tym następnym etapie domyślić się możemy, że to on działa, że to on jest przy nas. Niestety, nawet jeśli człowiek ma to mocne podejrzenie, ma już za mało siły, żeby walczyć. I to jest właśnie drugie niebezpieczeństwo. Tak powoli, powoli człowieka przemienia na swój obraz. Już mało tego, tej Bożej wolności jest w nas. Wolność jest zależna od woli. Wola musi być mocna, żeby tę wolność obronić. Bo o nią idzie cały czas walka. Ale i tak nieliczni tylko dochodzą do takiej refleksji, że to może być on. Następny etap. Nadeszły groźby. Próbował mnie przestraszyć. Powróciły koszmary, dziwnie realistyczne. Zachowywałam w nich świadomość, więc ona wiedziała, że, że to jest koszmar, a jednak jakby szatan chciał się mną bawić. Z łatwością odnajdywał w mojej głowie głęboko skrywane lęki, czego się bała, wody i przebywania nocą w lesie. Z mistrzowską precyzją aranżował senne scenerie w mrocznych puszczach, to jej się stale śniło, gdzie miałam wrażenie, że mnie ściga. Gdy naraziłam mu się czymś, umiał mnie topić całą noc, też w śnie, bo tego się najbardziej bała. Jego pomysłowość nie miała granic. Do tego etapu należy również jego nieustanna obecność i strach. Dawał mi często poznać swoje prawdziwe oblicze, groził mi śmiercią, jeśli się od niego odwrócę. Takie właśnie jest działanie. To są te drogi, którymi się wchodzi. Dobrze jest poznać, uważam, bo wtedy łatwiej jest zrozumieć i wcześniej się wycofać, wcześniej zorganizować pomoc, na ratunek wołać, prosić Pana Boga i nie dać się już aż tak naiwnie wciągać w zło. Teraz, gdy mimo wszystko dręczony dalej próbuje wyjść przy pomocy Kościoła, ostatnią fazą jest terror. Demon posuwa się do tego, gdy widzi, że dusza jest dla niego stracona. On już wie, że przegrał. Co mu pozostaje? Zadać ból, wziąć odwet. Już nie krył swojej natury. Znęcał się nade mną na najróżniejsze sposoby. Czułam się zbrukana, nie umiałam się modlić. Zazwyczaj mnie bił. Jego uderzenia zostawiały czasami na moim ciele siniaki. Jednak dzięki Jezusowi nie odczuwałam żadnego bólu. Boskie zabiegi doprowadzały go do furii. W zwyczaju miał wtedy przejmować kontrolę nad moim ciałem i zmuszać mnie, bym uderzała głową w ścianę. To właśnie wtedy. Jednak te, proszę, jak ona to nazywa, te drobne fizyczne niedogodności, to bicie głową w ścianę, drobne fizyczne niedogodności są niczym w porównaniu z psychicznym cierpieniem i udręką duszy.
Sama jego nieustanna obecność w głowie jest obrzydliwa i nie do zniesienia. Miałam wrażenie, że mieszka we mnie gad. Nieustannie obserwował ludzi, z którymi przebywałam, komentował ich zachowanie, oceniał ich czyny. Się nieraz dziwimy, skąd takie złośliwe uwagi, skąd to człowiekowi do głowy przyszło, że akurat ten tak skojarzył. No właśnie, ma pomocnika. Nieustannie myślał, nigdy nie odpoczywał, on nie potrzebuje odpoczynku. Ciekawiło go wszystko, co się dzieje, szukał dla siebie miejsca. I znowu ważna refleksja. Nawet najdrobniejsze złe czyny innych ludzi mocno go bawiły, cieszył się tym. Nawet jakieś drobne potknięcie. Nie ukrywał, że gardzi człowiekiem jego słabościami. Nieustannie do mnie mówił kłamstwa. Czułam, że jego inteligencja jest ogromna. Na podstawie obserwacji wiedział, gdzie uderzyć. Oprócz tych atakowanych są też ludzie specjalnie znienawidzeni przez złe duchy. Sam widok księży zawsze doprowadzał go do szału. Zaczynał przeklinać, zionął nienawiścią do nich, wyczuwając ogromną moc Chrystusa, jaka leży w dłoniach kapłana. Obawiał się ich. Skąd my to znamy? Ta nienawiść do księży. To jest właśnie już niestety daleko posunięty proces. To jest największe niebezpieczeństwo dla nas, zły duch. I najpilniejszym zadaniu rozpoznać jego obecność i odrzucić te pokusy. Dopiero wtedy człowiek może otrzymać łaskę Bożą.